Nowe piłeczki!
A co wam się stało?
Phoebe się myli. To żadna frajda pomagać ludziom. To boli.
Nie, jesteście w błędzie. Jestem przekonana, że jak zobaczy pięknie pomalowany płot, to przestanie być taka łągowata.
Uwaga, uwaga, nadchodzi pani Wong. Aktywuje lasery.
Nie, grzmotomonitorze, nie! Kto zaprogramował laser na sąsiadkę?
Ta najmłodsza.
Dobry, moi ulubieni sąsiedzi!
Pani wie, że przyszła do grzmotomocnych, tak?
<laughs> O, Barbaro, jak zawsze urocza! Przyniosłam wam ciastka, aby podziękować dzieciakom za naprawienie płotu.
O, to bardzo sympatyczne, doprawdy. I liczę, że coś razem zorganizujemy w przyszłości.
O, naturalnie. Wiecie, organizuję jutro przyjęcie i zapraszam wszystkie dzieciaki do mnie.
Dziękujemy, proszę pani.
Proszę, mówcie mi Anty Wong.
Jeśli są takie dobre, jak myślę, mogę mówić, jak pani sobie zażyczy.
Widzimy się, dzieci, jutro o 16:00. Punkt.
Proszę. I kto miał rację w sprawie pani Wong? No ty, Phoebe, superowo, Phoebe, dzięki, Phoebe.
Zasuwam do domu, do żoneczki i dzieci. Jeśli będę to powtarzać, może mi się ziści. O! Zabieram te spodnie. <laughs> O! Co? Kto? Nie ujdzie ci to na sucho! Nie wolno się śmiać z Stada Bradforda! Dosyć śmiechu!
Niezły numer!
Co się dzieje?
A, no nic. Bardzo spokojny poranek. Ktoś wkręcił Bradforda ostro.
Jak znajdę kawalarza w czerwonej czapce, który mnie wkręcił, to go wyrzucę ze szkoły! Przeszukanie! Zacznę od... O, bo ja wiem... Maxa Grzmotomocnego?
To twoja sprawka?
Dlaczego od razu tak myślisz?
Ponieważ ty zawsze kogoś wkręcasz, a największą ofiarą jestem ja, bo wierzę, że z tym skończysz.
A, no nie, zaczekaj, słuchaj.
Nie, mam dość słuchania ciebie. Ciągle kłamiesz i już ci nie wierzę.
O, biedulek stracił ukochaną? A Talina jednak utrzymała mój ciężar i się cieszę.
Nie znajdzie pan tej czapki w mojej szafce. Bo wystaje mi z plecaka.
Uuu, jest Czapken!
W szafce nie ma. Teraz sprawdzę twój... Ty!
Wolfgang?
Pakuj walizki, uczniu z wymiany, ponieważ wracasz dzisiaj do Niemiec. O chwila. Pozwól, że powiem to tak, żebyś zrozumiał. Wolfgang!
Wolfgang zrobił kawał? Max, ja...
Możesz chwilę zaczekać? Muszę ratować kolegę.
Czapken nie mein!
Hej, dyrektorze! Skąd pan wie, że on po prostu nie znalazł tej czapki? Nie kupiłby, ma kanciastą twarz.
Facjatę ma dziwną. Ale czapka gore czerwona, więc jest winien. Powiedz jego gospodarzom, że jedzie autobusem do Niemiec. Aciu!
Gesundheit!
Nie przeklinaj, kawalarzu.